O mojej przygodzie z kosmoenergetyką słów kilka. Witamy Was serdecznie na podcaście Kosmiczne 8:20. Dzisiejszy odcinek będzie niesamowity. Dlaczego? Dlatego, że poznacie nasze historie. Od czego się zaczęła nasza droga z kosmoenergetyką, co możemy z tą kosmoenergetyką zrobić i do czego ona nas właściwie prowadzi.
Cześć Kingo, cześć wszystkim. Bardzo się cieszę, że mogę być częścią tego podcastu. To naprawdę fantastyczne doświadczenie. I dzisiaj właściwie chciałabym opowiedzieć o tym, jak moje osobiste doświadczenia z kosmoenergetyką przerodziły się w misję, która już trochę czasu tak naprawdę trwa. I mam nadzieję, że zainspiruje też innych do tej pięknej drogi.
Super! Zanim jednak przejdziemy do Twojej historii, Soniu, to wyjaśnijmy naszym słuchaczom, że Kosmiczne 8:20 to cykl spotkań, który przybliży kosmoenergetykę, jej wpływ na życie adepta oraz to, jak wykorzystać jej moc. Zaczynajmy zatem. Może opowiesz najpierw, jak to było z tym Twoim pierwszym doświadczeniem z kosmoenergetyką.
Bardzo chętnie, chociaż należy zacząć od dzieciństwa, <laughs> ponieważ jako dziecko lubiłam historie o duchach, o zjawiskach nadprzyrodzonych, o magii, o mocach. No i zresztą nadal bardzo lubię te tematy, a jeśli Zaklinaczka Dusz lub Czarodziejki są w telewizji, no to po raz setny bardzo chętnie je obejrzę. Pamiętam nawet, jak w podstawówce z koleżankami czytałyśmy komiks Witch i wierzyłyśmy głęboko, że możemy władać żywiołami. No ja byłam wilką akurat.
Jeszcze trochę i zaczniesz władać tymi żywiołami, Soniu. Świetne wspomnienia. A jak to się stało, że trafiłaś na kosmoenergetykę? A to był przypadek? Czy może jednak coś więcej?
Myślę, że jednak coś więcej. Jakby na twoją terapię, terapię do ciebie, trafiłam z polecenia od osoby, która już po prostu do ciebie uczęszczała i miała jakieś doświadczenia, natomiast też nie powiedziała mi o kosmoenergetyce zbyt wiele. No jakby też przyszłam bez konkretnych oczekiwań, po prostu byłam na takim etapie życia, w takim momencie, gdzie potrzebowałam kogoś, kto pokaże mi drogę, pomoże poukładać po prostu trochę to życie, no i też w nim pokieruje. Także jak zaczęłam już tą pracę z tobą, no to zaczęłam też odczuwać skutki kosmoenergetyki. Najpierw w sobie, czyli w swojej jakiejś tam wewnętrznej takiej przemianie, a później to, co zaczęło się dziać dookoła, czyli całe moje otoczenie. No i byłam wtedy też w takiej sytuacji, że szukałam nowej pracy, ale cały czas się wahałam, czy iść, czy nie iść, czy zmieniać, czy nie zmieniać. I miałam umówioną rozmowę, akurat byłam też po sesji z tobą, miałam umówioną tę rozmowę, ale nadal byłam, wiesz, pełna wątpliwości, czy iść, czy nie iść, ale zgubiłam kluczyki do auta, co ciekawe, więc pojechać do pracy obecnej, ówczesnej wtedy nie mogłam. Poszłam na rozmowę, w takim razie, no jak już byłam umówiona, no i dostałam nową pracę.
Także to, wiesz, przykład, że kosmoenergetyka działa.
Cudownie. Czyli kosmoenergetyka pomogła Ci przełamać wewnętrzne bariery i, co ciekawe, czasem coś, co wydaje się przypadkiem na pierwszy rzut oka, okazuje się później kluczowe.
Właściwie przypadków chyba nie ma. Droga do nauczyciela też zresztą była długa i wyboista. Jakby ja zaczynałam od wróżek i od książek. Dostawałam odpowiedzi oczywiście, ale też często zostawałam bez wskazówek, co dalej, co z tą odpowiedzią zrobić, jak pokierować.
No bo to jest, Soniu, częsty problem. Zdobywasz jakąś wiedzę, ale nie masz odpowiedniego przewodnika, który będzie cię prowadził jakąś drogą. W Akademii Kosmoenergetyki, co już pewnie wiesz, ja stawiam właśnie na długotrwałe wsparcie i pomoc, bo przecież ta praca to proces na całe życie.
No zdecydowanie na całe życie. Kiedy przyszłam na pierwszy zjazd kosmoenergetyki, to myślałam, wiesz, że to będzie taki weekendowy zjazd i wszystko. No okazało się, że jest na to jakiś większy plan, większy cel i jestem już tutaj z tobą trochę lat. No i cały czas.
Ponad 7.
Właściwie tak.
Ponad 7.
I cały czas gdzieś się też rozwijam i uczę.
Cudownie. A co w takim razie z tym Twoim gabinetem? Jak to się stało, że zdecydowałaś się otworzyć autoryzowany gabinet Centrum Ainy?
Trochę naturalnie, a trochę za twoją namową. <laughs> Także na początku, wiesz, że pracowałam z bliskimi, później zaczęłam pracować z szerszym gronem ludzi, a na koniec ludzie zaczęli się po prostu pytać, czy planuję coś zrobić więcej, czy planuję otworzyć taki gabinet. No i w 2023 roku to się udało i jako szósta osoba w Polsce ten gabinet otworzyłam.
Więc gratulacje, fantastyczne osiągnięcie, Soniu. Czyli kosmoenergetyka przyniosła Ci nie tylko osobisty rozwój, ale też zawrotną satysfakcję. Masz już plany na dalszy rozwój?
Tak, mam. Jakby nadal jestem z tobą w akademii i rozwijam się w kolejnych blokach, ale rozwijamy się także gabinetowo. Twój najnowszy tak naprawdę program Dziecko Kosmomasaż, który wdrażamy w gabinetach, jest jeszcze głębszą pracą z energią. No i myślę, że to też jest temat, który chcemy rozwijać. No i myślę, że o tym warto by było też na jednym z odcinków słuchaczom wspomnieć.
Też tak myślę. To była, Soniu, naprawdę inspirująca rozmowa. Dziękuję, że podzieliłaś się swoją historią i że mogłam być częścią Twojej drogi. Mam nadzieję, że nasi słuchacze również poczuli tę moc. Kosmoenergetyka może zdecydowanie odkrywać Wasz świat. Dziękuję.
Dziękuję również. Kosmoenergetyka to niezwykła przygoda. A dla tych, którzy chcieliby wiedzieć więcej, zapraszam do gabinetu Kingi swojego, no oraz oczywiście do Akademii. Także czekamy.
A ja dziękuję, że byliście z nami na pierwszym odcinku Kosmiczne 8:20. Zapraszam do śledzenia naszych kanałów, ale również do odsłuchania naszych kolejnych odcinków. Dziękujemy i do usłyszenia.
Do usłyszenia.